Witam Was wszystkich. Nygus, skąd taki obraz dorwałeś? Z działu dziecięcego dla niemowlaków. Tam były smoczki. Słuchajcie, dorwałem ten obraz na Allegro. Bardzo mi się spodobał. Wieczorem, kiedy zaświecę światło tutaj w sypialni, centralnie światło pada na tego smoka. Wtedy jest wieczorem bardzo fajnie podświetlony. A tutaj mam troszeczkę innego, ziejącego ogniem. Może kiedyś będzie mały Nygus laska mi powie, zanieś mu smoczka, bo on płacze. Wtedy zdejmę tego smoka tutaj ze ściany, mu zaniosę. Może zrobi o, a może zrobi eee. Nie wiadomo. Mamy dzisiaj niedzielę. Wczoraj wieczorem troszeczkę sprzątałem chatę. No i zauważyłem, że tutaj w rogu panel mi się podniósł. Słuchajcie, co wymyśliłem. Zdjąłem listwy, nawierciłem tutaj otwór w rogu małym wiertłem. Później poprawiłem troszeczkę większym, żeby mi się łepek od tej śruby schował w tym lejku. Jak to docisnę, widać, że panele się zrównują. Także za chwileczkę tutaj wkręcę cienkiego wkręta. Pod spodem są deski, panele się zrównają, przykręcę z powrotem listwy i mam nadzieję, że będzie dobrze. Nygus, czy ty się nudzisz? Może troszeczkę, a może tak jak powiedziałem, jestem za dokładny, wszystko chcę mieć picobello. Zresztą jak to wygląda, jak tutaj w rogu jest taki uskok. Dobra, biorę się za wkręcanie tego wkręta, już wszystko przymierzyłem, wywierciłem. Listwa maskująca go tutaj zakryję i myślę, że będzie dobrze. Na 14 lecę do babci. Na obiad jestem zaproszony, także się sprężam. Niektórzy piszą: Nygus, nudzisz się, znajdź sobie pracę albo babę. No jak widzicie, się nie nudzę. Na ostatnim odcinku wam pokazałem, że miałem pęknięcie na ścianie. Zobaczcie sobie, jak rozwiązałem ten problem. Wydaje mi się, że wszystko poszło gładko, pęknięcia nie ma, ściana się nie ugina. Nygus ma czasami takie swoje patenty i domowe sposoby.
Smoczek jest gitara. Piszcie w komentarzach, serdecznie wszystkich pozdrawiam. Biorę się za ciąg dalszy tej naprawy. Do następnego.